Wielebny Theodor Usher. Jedną sprawę musimy sobie z góry uświadomić, stwierdził Antony. Jeśli nie znajdziemy wejścia od razu, nie znajdziemy go wcale. Nie starczy nam czasu? Spytał Bill. Ani czasu, ani okazji. No, <laughs> pocieszająca myśl dla tak leniwej osoby jak ja. Ale skoro nie możemy porządnie szukać, no to trudno nam będzie coś znaleźć. No, trudno znaleźć, ale o ile łatwiej szukać. Na przykład przejście mogłoby się zaczynać w sypialni Caleya, ale teraz już wiemy, że się tam nie zaczyna. Ale przecież my nic podobnego nie wiemy, zaprotestował Bill. Wiemy na użytek naszych poszukiwań. Nie możemy przecież szukać śladów w sypialni Caleya i opukiwać jego szaf. I dlatego, jeśli w ogóle mamy prowadzić jakieś poszukiwania, to musimy przyjąć, no założyć, że ono się wcale tam nie zaczyna. A, rozumiem. Bill żuł w zamyśleniu źdźbło trawy. Zresztą i tak nie zaczynałoby się chyba na piętrze, co? No, raczej nie. Jak widzisz, posuwamy się naprzód. No tak, można chyba też odrzucić kuchnię i całą tę część domu, rzekł Bill po namyśle. <laughs> Nie możemy przecież tam wchodzić. Racja. No i piwnice, jeśli jakieś w ogóle są. No tak, dużo miejsca to nam już nie pozostaje. Nie, naturalnie. Istnieje tylko jedna szansa na 100, że znajdziemy wejście, ale chcemy się skupić na najbardziej prawdopodobnym miejscu spośród tych kilku dla nas dostępnych. No tak, no to zostają nam chyba tylko pokoje na dole. Jadalnia, biblioteka, hol, pokój bilardowy i gabinet, wymienił Bill. No, zgadza się. Najbardziej pasuje mi gabinet, prawda? No tak, jeśli tylko pominąć jedną rzecz. A jaką? No, że jest położony w złej części domu. Należałoby się spodziewać, że przejście będzie brało początek w części domu najbliższej do wylotu przejścia. No, po co przedłużać budowę przejścia o teren w obrębie domu? O, to prawda. A więc twoim zdaniem pozostają tylko jadalnia i biblioteka. Tak. I dlatego przychylam się do biblioteki jako naszego celu.
No, po jadalni zresztą zawsze kręci się służba. Nie moglibyśmy porządnie szukać. Poza tym musimy jeszcze o jednym pamiętać. Mark trzymał istniejące przejście w tajemnicy przez mniej więcej rok. Czy byłoby to możliwe, gdyby chodziło o jadalnię? Czy panna Norris mogłaby wejść do jadalni i otworzyć ukryte drzwi tuż po obiedzie, tak aby jej nikt nie zauważył? Nie, nie. To wydaje się zbyt ryzykowne. Bill aż się zerwał z zapałem. No chodźmy, no sprawdźmy bibliotekę. Jeżeli wejdzie Kaylee, zawsze możemy powiedzieć, że szukamy czegoś do czytania. Antoni wstał powoli, wziął przyjaciela pod ramię i poszli razem do domu. Do biblioteki warto było wejść niezależnie od tajemniczych tuneli. Antoni nigdy nie potrafił przejść obojętnie obok cudzych półek z książkami. Gdy tylko wszedł do środka, zaczął się uważnie rozglądać dookoła siebie, aby się przekonać, jakie książki czytał właściciel, czy też, co bardziej prawdopodobne, jakich nie czytał, lecz trzymał w domu, aby tworzyły odpowiednią atmosferę. Mark oczywiście szczycił się swą biblioteką, w której znajdowała się bardzo różnorodna kolekcja. Książki odziedziczone po ojcu i po opiekunce, książki, które kupił, bo się nimi interesował, jeśli nie nimi, to ich autorami, których pragnął otoczyć swym patronatem. Książki specjalnie zamawiane w luksusowych wydaniach, po części dlatego, że dobrze się prezentowały na półkach, przydając blasku pokojom. Po części dlatego, że każdy kulturalny człowiek powinien je mieć. Stare wydania, nowe wydania, książki drogie, książki tanie. Biblioteka, gdzie każdy, bez względu na swój gust, mógł być pewien, że zawsze znajdzie coś dla siebie. A co ty szczególnie lubisz czytać, Bill? Spytał Antoni, przyglądając się półkom. A może wyłącznie grywasz w bilard? Nie no, czasem przeglądam sobie książki o badmintonie, odparł Bill. O, są tam, w tamtym kącie. Wskazał ręką kierunek. Tutaj? Upewnił się Antoni, podchodząc bliżej. Tak, tak. Po czym szybko się poprawił. O nie, nie, przepraszam, nie tam. Teraz jest tam po prawej stronie. Jakiś rok temu Mark zrobił dokładne przemeblowanie biblioteki. Mówił nam, że zajęło mu to ponad tydzień. On ma strasznie dużo książek, co?
O, to bardzo ciekawe, powiedział Antoni, siadając i zapalając fajkę. Rzeczywiście książek było strasznie dużo. Cztery ściany biblioteki były wyłożone półkami od podłogi po sufit, z wyjątkiem tych miejsc, gdzie drzwi i dwa okna żyły własnym, choć niepiśmiennym życiem. Dla Billa było to najbardziej beznadziejne ze wszystkich pomieszczeń, w których można by szukać ukrytego wejścia do tunelu. Będziemy chyba musieli zdjąć z półki każdą cholerną książkę, mruknął, jeśli chcemy być pewni, że wszystko sprawdziliśmy. Cóż, odrzekł Antoni, jeśli będziemy je wyjmować pojedynczo, nikt nie będzie nas podejrzewał o jakieś niecne zamiary. W końcu po to się idzie do biblioteki, żeby wyjąć książkę z półki, prawda? No ale ich jest strasznie dużo. Fajka Antoniego paliła się doskonale. On sam zaś wstał i przeszedł od niechcenia do końca ściany przeciwległej drzwiom. No cóż, rozejrzyjmy się i przekonajmy się, czy to rzeczywiście takie straszne. O, proszę, tu jest twój badminton. Mówiłeś, że często do niego zaglądasz, co? No, jeśli już coś czytam. Tak. Antoni przyjrzał się książkom na górnych i dolnych półkach. Tak, głównie sport i podróże. No bardzo lubię książki podróżnicze. A ty? Tam, zazwyczaj są, jak dla mnie, dość nudne. No, niektórzy ludzie jednak przepadają za nimi, powiedział Antoni z wymówką w głosie. Przeszedł do następnego rzędu półek. O, dramaty! Dramaturdzy z okresu restauracji. O, są tu prawie wszyscy. Jak łatwo zauważyć, wciąż znajdują czytelników. Shaw, Wilde, Robinson. Wiesz, Bill, bardzo lubię czytać sztuki teatralne. Niewielu ludzi czytuje sztuki, ale ci, którzy czytają, czynią to z zapałem. Tak, chodźmy dalej. No ale musimy się pośpieszyć, zauważył nerwowo Bill. To prawda, dlatego właśnie nie tracimy czasu. Poezja, ohoho. No ale kto dzisiaj czyta poezję? Bill, kiedy po raz ostatni czytałeś Raj utracony Miltona? <laughs> Nie, ja tego nigdy nie czytałem. No nic, tak myślałem. A kiedy panna Calladine czytała ci ostatnio na głos Wycieczkę?
No, prawdę mówiąc, Betty, no to jest panna Calladine, jest wielką miłośniczką tego, no jak mu tam. Nic, nieważne. Wyraziłeś się dostatecznie jasno. Chodźmy dalej. Przeszedł do następnej półki. O, biografie. I to całe mnóstwo. Szalenie lubię biografię. Jesteś członkiem klubu Johnsona, Bill? No, Mark na pewno do niego należy. Tak, pamiętniki z różnych dworów. O, to z pewnością lektura pani Calladine. W każdym razie biografie są równie interesujące, co większość powieści. No, po co więc zwlekać? Chodźmy dalej. Przeszedł do następnej półki i nagle gwizdnął głośno. Oho, ho, proszę, proszę. A co się stało? Spytał Bill z niejakim poirytowaniem. Nie, nie, cofnij się. Nie pozwól nikomu pchać się tutaj. Jesteśmy coraz bliżej. Tu są kazania. Słowo daję, kazania. Czy to tylko ojciec Marka był pastorem, czy też może Mark sam się interesował nauką Kościoła? No, z tego co wiem, to jego ojciec był pastorem. No, na pewno. Czyli to książki jego ojca. Tak. Pół godziny z Bogiem. No, muszę to zamówić w bibliotece, jak wrócę do domu. Zbłąkana owieczka, Jones o Trójcy Świętej, komentarze listów świętego Pawła. Och, Bill, jesteśmy w domu. Wąska ścieżka, kazania wielebnego Teodora Ushera. No proszę! Co się stało? Williamie, mam natchnienie. No, odsuń się. Zdjął z półki klasyczne dzieło przewielebnego Teodora Ushera, przyjrzał mu się z tkliwym uśmiechem, a potem podał Billowi. No, potrzymaj przez chwilę Ushera. Bill posłusznie wziął od niego książkę. Nie, nie, lepiej mi oddaj. Wyjdź teraz do holu i zobacz, czy nie słychać gdzieś w pobliżu Caleya. Gdyby był w pobliżu, powiedz głośno halo. Bill szybko wyszedł, posłuchał i wrócił. Wszystko w porządku, nie ma nikogo. No dobra. Znów Antoni zdjął książkę z półki. No, teraz już możesz potrzymać Ushera. Weź go do lewej ręki, o tak. Prawą zaś mocno złap za tę półkę, o w ten sposób. Teraz, kiedy powiem ciągnij, to ciągnij powoli, rozumiesz? Bill pokiwał głową z twarzą rozjaśnioną podnieceniem.
Dobrze. Antoni wsunął rękę w miejsce grubego tomu Ashera i pomacał tył półki. Ciągnij teraz, powiedział. I Bill pociągnął. Tak, tak, ciągnij dalej cały czas. Zaraz znajdę. Nie, za mocno. Wiesz, na tyle, żeby utrzymać jeszcze nacisk. Znów zajął palce poszukiwaniem. I nagle, niespodziewanie, cały rząd półek od góry do dołu otworzył się przed nimi bardzo lekko. <gasps> Wielki Boże! Zawołał Bill, puszczając półkę ze zdumienia. Antoni popchnął półki na miejsce, wyjął Billowi z ręki Ashera, postawił go na półce, a potem, prowadząc Billa za ramię, doprowadził go do sofy i na niej posadził. Następnie stanął przed nim i uroczyście skłonił głowę. Dziecinna zabawa, Watsonie, powiedział. Dziecinna zabawa. No ale skąd u licha? Antony roześmiał się wesoło i usiadł na sofie obok Billa. No, nie musiałbym ci przecież tłumaczyć, parsknął, klepiąc przyjaciela w kolano. Ty jednak uparłeś się, żeby zachowywać się jak prawdziwy Watson. No, to bardzo miło z twojej strony i ja to oczywiście doceniam. No nie, naprawdę, Tony. Ach, mój drogi Billu. Antoni palił fajkę przez chwilę w milczeniu, a potem kontynuował. O tym właśnie przed chwilą mówiłem. Tajemnica jest tajemnicą, dopóki jej nie odkryjesz. A jak ją już odkryjesz, dziwisz się, że nikt inny jej nie odkrył i jak to w ogóle mogła być tajemnica. Przejście istnieje od wielu lat, z wejściem w bibliotece i wyjściem w komórce przy kręgielni. W pewnej chwili odkrył je Mark i natychmiast pomyślał, że za chwilę wszyscy to odkryją. Dlatego właśnie zasłonił wyjście w komórce, stawiając tam skrzynię z przyborami do krykieta. A z tej strony przerwał i spojrzał na Billa. No, co z tej strony zrobił Bill? Bill nie wypadł z roli Watsona. No, co takiego? No po prostu poprzestawiał książki. Biorąc do ręki żywot Nelsona czy Trzech Panów w łódce, przypadkiem odkrył wejście. Naturalnie pomyślał, że teraz każdy po kolei zainteresuje się żywotem Nelsona lub Trzema Panami w łódce. I naturalnie pomyślał, że tajemnica będzie bezpieczniejsza, jeśli nikt się do tej półki nie będzie w ogóle zbliżał. Kiedy powiedziałeś, że książki zostały przestawione rok temu, mniej więcej w tym samym czasie, kiedy pojawiła się ta skrzynia z przyrządami, ze sprzętem do krykieta w komórce, natychmiast odgadłem przyczynę.
Poszukałem więc najnudniejszych książek, jakie tu są, książek, których nikt zwykle nie czyta. Oczywiście zbiór książek z kazaniami pastora z epoki wiktoriańskiej oznaczał naszą półkę. Tak, no rozumiem. Ale dlaczego byłeś taki pewien właśnie tego miejsca? No, Mark musiał je sobie zaznaczyć jakąś książką. Pomyślałem, że pasuje do niego żart zaznaczenia wejścia książką o tytule Wąska ścieżka. No i nie pomyliłem się. Mark miał specyficzne poczucie humoru. Bill z namysłem pokiwał głową. No tak, bardzo to sprytne, powiedział. Chytra z ciebie sztuka, Tony. Tony roześmiał się. A, stale mi to powtarzasz i choć może niezasłużenie, jest to dla mnie bardzo miłe. No, chodźmy, rzekł Bill, niecierpliwie wstając i wyciągając rękę do przyjaciela. A dokąd? No jak to dokąd? No przecież musimy zbadać przejście. Antoni potrząsnął przecząco głową. Ale dlaczego nie? No a co się spodziewasz znaleźć? No nie wiem, ty jednak sądziłeś chyba, że możemy tam znaleźć coś, co pomoże nam w rozwiązaniu zagadki. A jeśli znajdziemy tam Marka? Spytał cicho Antoni. Nie, słuchaj, no ty naprawdę sądzisz, że on tam jest? No, przypuśćmy, że tak. No to go odnajdziemy. Antoni podszedł do kominka, wystukał popiół z fajki i odwrócił się do Billa. Spoglądał na niego poważnie, w milczeniu. A co masz zamiar powiedzieć? Zapytał wreszcie. Nie, nie rozumiem. No, chcesz go aresztować, czy pomóc mu uciec? No cóż, oczywiście ja... Zaczął Bill, jąkając się, po czym zakończył niepewnie. Nie wiem. No właśnie, musimy najpierw coś postanowić, prawda? Bill nie odpowiedział. Zdenerwowany chodził tam i z powrotem po pokoju, marszcząc brwi, przystając od czasu do czasu przy nowo znalezionym wyjściu i przyglądając mu się tak, jakby usiłował odkryć, co się za nim kryje. Gdyby miał wybierać, to po czyjej stronie się opowie? Po stronie Marka czy po stronie prawa?
No wiesz, nie możesz po prostu powiedzieć halo, odezwał się Antoni, niemal dokładnie odgadując jego myśli. Bill drgnął, wyrwany z zamyślenia. Nie możesz też powiedzieć, to jest mój przyjaciel, pan Gillingham, który jest obecnie twoim gościem. Wybieramy się właśnie zagrać w kręgle. No tak, to by było, dość trudne. Nie wiem, co powiedzieć. Ja w ogóle chyba zapomniałem o Marku. Bill podszedł do okna i spojrzał na rozległe trawniki. Ogrodnik przycinał trawę. Zniknięcie gospodarza nie było powodem do zaniedbywania trawników. Zapowiadał się kolejny upalny dzień. Do diaska. Oczywiście zapomniał o Marku. Jak mógł w ogóle myśleć o Marku jako o zbiegłym mordercy, uciekinierze wyjętym spod prawa, skoro wszystko wokół trwało tak, jak wczoraj, a słońce świeciło tak samo jak przed 24 godzinami, gdy wybierali się zagrać w golfa. Nie mógł pozbyć się odczucia, że cała sprawa nie jest prawdziwą tragedią, lecz wesołą zabawą w detektywów, w którą grał z Antonim. Odwrócił się do przyjaciela. No, wszystko jedno, odezwał się. Chciałeś znaleźć przejście, no i znalazłeś je. Czy nie masz zamiaru w ogóle tam wchodzić? Antoni wziął go za ramię. Może wyjdźmy na dwór? Zaproponował. I tak nie możemy teraz wejść do środka. To zbyt ryzykowne, kiedy Kaylee się tu gdzieś kręci. Wiesz, Bill, czuję się jak ty. Po prostu trochę się boję. Choć nie wiem właściwie, czego w końcu się boję. Ale chcesz kontynuować, prawda? No tak, odparł zdecydowanie Bill. Musimy kontynuować. No, wobec tego, jeśli tylko nam się uda, zbadamy przejście dziś po południu. A jeśli nie będzie okazji, no to poczekamy do wieczora. Przeszli przez hol i wyszli na słońce. Naprawdę sądzisz, że znajdziemy tam ukrywającego się Marka? Spytał Bill. O, to jest bardzo możliwe, odparł Antoni. Albo też Marka... Nie, szybko przywołał się do porządku. Nie, mruknął do siebie, nie wolno mi tak myśleć. Na razie nie. To zbyt okropne.